Jesteśmy na Pyrkonie. Kochani, tapujemy, vlogujemy. Psia limonka X D. The whole gang is here.
Magdy nie ma. Pociąg jedzie.
Wychodzimy z podziemia. Uważaj. Chłopaki, jest seks. Jest seks, mamy mapę. O, Zofia otwiera mapę.
O tak, to się zgadza. Jezu, on piszczy. Jak ja.
I razem oni rapują.
Seks polega na tym,
<laughs> Odepnij to!
Nie.
Ja...
Ona macie na smyczy, tak. Ale to się zgadza, bo zaraz spierdoli.
Jak fani Hazbin Hotel się w tamtym roku wprowadzili, kurwa.
Ej, ale to prawda. Jest Cimer?
To są jakieś po prostu meetupy, ja nie wiem, co się dzieje. No to zajebisty pluszek tego, Nagisa, kurwa. No. Musi takie kupmy. Juicy Pusia. Jak to brzmi. Chłopaki, kupiliśmy właśnie dripki Ciekocia. trzydzieści złotych niecałe. Kochani, wstaliśmy o ósmej siedemnaście i idziemy zaraz sobie zrobić śniadanie. No i Zosia. Jak wisi.
Um, hej.
Chłopaki, weszliśmy sobie do sklepu. Hej Limonka. Kupujemy sobie picie i tak dalej. Pozdrawiamy Olafa i jego mamę.
Walczę, okej. Okay. Ten bok i spada.
No.
Ojej, będę musiała na jednym nosić ten plecak. No dobrze mnie.
Miał, miał. A coś ty kotku miał.
Ty kotku miał, miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka.
Miałem ja miseczkę mleczka, teraz pusta jest miseczka. Dum, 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 dupa, dum, dum.
Dupa. Kim dzisiaj jesteś?
Kasa, kasa.
O, jakiej piosenki słuchasz?
Kasa. E, my dwoje, wy troje, coś tam.
<laughs> Kim jesteś, Limona, dzisiaj?
Włochy.
Julia?
E, ogólnie to jestem Kamishiro Rui z Projekt Naplet.
Magda?
E, witam, e, Fluttershy. I mam jeszcze Nagisa.
Jak? Jak?
Nie, nie, nie rób tego. Siema.
Pozdrów mamę.
Mama, pozdrawiam!
<laughs> Jesteśmy w Dziembówku.
Tu nikt nie mieszka.
Jak to?
Sarna zaraz wejdzie tutaj.
Co masz do powiedzenia mieszkańcom Dziembówka?
Dzień dobry.
Jesteśmy!
Daj mi tę nogę. Wow. Samolot leci. Ło.
Hej, to ja. Pewnie zastanawiacie się, jak znalazłem się w tej sytuacji. Co za frajer. Ogólnie plany na dzisiaj są takie, że nie wiem, co robimy w sumie. Jak tam pani?
Zajebiście.
Uh, I'm a street photographer. Can I take a picture of you guys?
No, no pictures.
<laughs> Keine, keine photo, keine photo! Magda, Jezu Chryste! Magda gada o N-Stars i my stoimy w trójkę.
Um,
Włochy, Hetalia, Rainbow Dash i kurwa ty.
ja.
I niby zmierzamy do piątki, niby nie zmierzamy do piątki i ja teraz nie wiem, gdzie my idziemy.
Mam jedno marzenie, tak jak rozpędzony plemnik.
Tani Mustang, tani Mustang, yeah!
Mustang, tak, Mustang, yeah. Muszę znaleźć to chwilę.
Chłopaki, szukamy derpi. Pokaż to.
Jest derpy.
Informują. Dziękujemy za informowanie, żeby wszystko było jasne. Dziękuję panu.
Żeby gardła nie zeżreć.
Tak, dziękuję. Cztery, trzy, dwa, jeden! Jesteśmy w piątce, chłopaki. O, printy. Zofia, co kupiłaś?
Jakąś mangę.
To jest mega ładne, no. Chcesz stanąć?
No, będziemy.
Koledzy, w tym roku nie będzie jedyny pierścień. Co będzie?
Dragon Bane.
Nie wiem, co to jest, ale będzie zajebiście, coś czuję. Czekamy z limoną na bubble tea. Chłopaki, zrobiliśmy sobie wczoraj onigiri i zajebiście jest. I siedzimy pod piątką, ponieważ, ponieważ, ponieważ tak. Całą fundację tam mają. Szukamy chłopaka koleżance w placówce S C P. What the fuck? Zofia narysowała nas wszystkich. I to jestem ja i Limona. To mój Instagram, wpadajcie na mój Instagram. I szukałam kolegów swoich. Oni są gdzieś w ogóle w piątce, w dupie, my nie wiemy, gdzie to jest. Zjadłam połowę kospa w ogóle, bo kurwa nie mam ogona. Jesteśmy na prelekcji. Pierwszy raz od dwóch lat się udało. Jak tam, Zofia?
Trzeba się nawadniać.
Trzeba pijcie wodę, bo woda jest ważna.
Zanim może ktoś przyjdzie jeszcze, ale jak nie, no to zacznę się już powoli witać z wami wszystkimi.
I my byliśmy na tej prelekcji. Nie było źle. Ale tak szczerze to myślę, że to nie było dla nas, bo my się kompletnie nie znamy na R P G-ach. To jest twarde. Wszystko się zgadza. Rozwalił mi się dosłownie wig. Ile wydasz na Pyrkonie?
E, zero!
A za ile wydasz?
Miałam zero, a kupiłam trzy naklejki po siedem złotych. Ja.
Limona! Fajnie, zostałam sama i czekam na Magdę. Ktoś porwał Magdę. Pyrkon! Uuu. To był okropny dzień.
Błagam.
Nagramy w domu story time. O ile się nie zabiję przed tym.
Ej, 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 podajesz złą wersję wydarzeń, kochana. Ogólnie e, powiedziałam, że okej, Zofia jest przy e, ananasie, myślałam, że pójdę tylko po nią i ją przyprowadzę w pięć minut. A to, że jej później nie mogłam znaleźć, bo myślałam, że gdzieś krąży, to za nią zdążyłam, to już nie moja wina.
Magda! To się wraca!
Powiedziałam!
Dwie rączki i pójdźmy na fery.
Ja jej dupę nie podam, a co dopiero rękę, rozumiesz to? Guys, nigdy więcej nie jedziemy na Pyrkon. To jest ostatni vlog, to już jest po prostu... Mleko się rozlało, ananas stoi. To jest wszystko poza momentem, kiedy się popłakałam i zaczęłam na ciebie drzeć ryja, bo myślałam, że cię zabiję. Wszystko.
Ja zaczęłam się na ciebie drzeć i to wyjaśniłem. Ej, ale jak ty się na mnie drzesz, to możesz, a ja, jak się drę na ciebie, to jest si, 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 si.
Już się nie kłócimy. Wtedy, wtedy jest sprawiedliwie. Wtedy się, bo się kurwa kłócimy, a to... Masakra. Wyglądam jak siedem nieszczęść, ale te włosy slejują.
Nie no, ładnie, ładnie ci ubrała.
Co masz do powiedzenia mieszkańcom Rogoźna Wielkopolskiego?
Seks! Jesteśmy w Pile. What the fuck?
Panowicze wracają najebani.
To nawet nie są ludzie z Pyrkonu, to jest po prostu pilska młodzież.
Mamy kolejny dzień. Ja jestem tak niewyspana i zesrana, mam przekrwione totalnie oczy i dzisiaj się nie maluję, dzisiaj nie zakładam soczewek, dzisiaj nie robię kompletnie nic, bo po prostu mój mózg i ryj musi odpocząć, bo I just fucking can't.
Pokaż się na Gisa. Outfit check. Peter, pomachaj. Weź mi z tym Rolexem moim, pomóż, bo on się nie trzyma.
Czemu? A zapięłaś go w ogóle?
Nie wiem. No on jest niezapięty, on się nie chce zapiąć.
Tu zaczepiasz o, o tego dzyndzla tym i wtedy wkładasz i wtedy wchodzi.
No. Dobra. Dzięki, mistrzu. Okej. Okay. N-Stars jestem. Jestem jednym z N-Stars i się nie pomalowałam, więc wyglądam parszywie, ale jest dobrze, ponieważ wszyscy tak wyglądamy poza Magdą. Hej Zofia, kim jesteś?
Kto zgadnie w komentarzach, kim jestem, dostanie pięćset złotych.
<laughs> Peter, za kogo się przebrałeś?
Za bezdomnego psa.
Podobają się.
How much is your outfit?
czterysta złotych. Spodnie, nie wiem. Koszulka droga była.
<laughs>
Bluza trzy dychy. Rolex dwadzieścia tysięcy. Pierścień, nie wiem. Czapka komuś ukradłem, tylko nie.
Jaką postacią z N-Stars jesteś?
Nie przeczytałam grup czatu.
Czyste buty mogłaś założyć.
Nie mam kurwa czystych. Zobacz na twoje, swoje kurwa lepiej, co to jest.
Razu.
Bo do mnie ukradłeś to potem.
Tak.
Hej, Olo. Elo. Vlogi. I koleżanka. Hesiu! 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 Czekamy na Skipper. Włochy i Anglia. I Zofia. Chłopaki, jestem skolonizowana.
Boże, jaka urocza jesteś.
No, cutie patuti. Idziemy lać się wodą. Chodzę za tobą, jestem street photographer. A, w dupę, w dupę! Hello! Ja pierdolę. Skipper, przywitaj się na vloga! Uuu, hej. Chłopaki, bad experience, obsługa dwa na dziesięć, nie dali mi nożyczek przed chwilą. Więc mam krótkie gacie. E, ogólnie potrzebuję pomocy medycznej, ponieważ moja noga umiera, nie? E, jest, coś się dzieje, coś się dzieje w tej nodze, jakaś ameba mnie atakuje, nie mam pojęcia. Chłopaki, spotkaliśmy Brody z kosmosu i kurwa...
On zrobił mnie autystą, nie?
Yo, ale seks, yo! Pochód reaktora. Jest to kanon. Drodzy Państwo, ogólnie to
Jak się ktoś zaczął i żona
pytacie się, co mi jest, a ja powiem, że nie wiem. I teraz mam opaskę taką zarąbistą. To jest mój cosplay i cosplayuję właśnie ranne stworzenie.
Na bombsite A i tak, tak, tak.
Jego bombsite, a tak, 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 tak.
Myślę, mnie pozamiatała tu niczym biach na dedasie. Czy było tylko napisać.
Jak ta zna na pamięć! Witam wszystkich, zapytam nawet co tam u was? Nie schudliśmy, a to jest mój przyjaciel Grubas. Moje podniebienie domaga się mięska, więc zachęca cię gorąco zachęcam. Ała! Sorry! Czuję, jak patronusy we mnie wchodzą. I co? Będziesz opowiadała kłamstwa? Nie będziesz opowiadała kłamstw.
Nie, napisałam dwukropek trzy.
O!
Ej, o, ludzie tu piszą? Nie będę opowiadać kłamstw.
Ja chcę napisać to! Woo! Jo! Żeby z herbaty, guys! O Boże! No!
Teraz nie mamy słomek. Nachylamy się do swoich y, karteczek i rozdmuchujemy swoją plamę.
To wygląda jak ptak!
Kiedy nasze y, emocje osiadają, ostygną, obracamy kartkę. Przez chwilę zastanawiamy się, co w niej widzimy, z której strony. Możemy właśnie o kartkę poobracać. Nie odwracamy do, na drugą stronę, tylko dookoła.
Są góry. Powinna zacząć krzyczeć.
<laughs> Nie, nie krzycz jak ona, błagam cię.
Co?
Nie krzycz jak ona.
Wow!
Dobra, Michał.
Czekamy.
Czekamy. Ej, wow, Magda!
No musiałam się rozebrać, bo jest tak gorąco, że biały, czarny, biały, czarny.
Jesteś jak Yin i Yang. To jest odcinek dwadzieścia trzy i pół. Idziemy do kibla. Pokaż, Zofia, co wygrałaś.
Wygrałam naklejki.
Patrzcie, znalazłam N-Stars, N-Stars merch. A, a to Nathan chodzi jakiś bezdomny. Widzowie, ja po prostu tak chcę iść spać, bo ja nic nie widzę. Ale było tak fajnie. Zofia, jak się dzisiaj bawiłaś? Dobrze, ale mam dość.
Truskawkowa. Remont. No, what the hell? Jesteśmy V I P dzisiaj.
Dostaliśmy osobiste zaproszenie od samego ministra Knota.
To ja. Jesteśmy tu. Wchodzimy do Błędny Rycerz, chłopaki. U. Ale Sigma. Chłopaki, zrobiliśmy sobie zdjęcie, dostaliśmy cebulę. Jest to wideoblog Mona, heja. Jest to Hetameet. Uuu, jesteśmy tu. A tam za, za nami stoi Surreaktor, ponieważ nie wiem, co on tu robi. How much is your y, outfit?
E, buty masz kozackie, ja! Balenciaga, Balenciaga, Gucci.
Podoba mi się, że zawołaliśmy An- Angolnik, po czym Artur!
Dostaliśmy się na konkurs! Pierre. Pierre.
Jaki prezent podarował Anglia Ameryce z okazji Święta Niepodległości?
Angol.
Angol pierwszy, dawaj.
Ty
Bardzo dobrze.
bijemy się tutaj.
To jest Hetalia Quiz.
Ej, było dobrze! Znaczy mi jest łatwo mówić, bo wiecie.
To tryhard zasrany, nie?
Kochani, we win this, we win this.
Oh my god.
Nie wiem.
Pokaż się, pokaż się do kamery.
Wielbcie mnie! No.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Pokaż Hesia! Dziękujemy! Dziękujemy! Kurwa, krzyczcie ze mną! Dziękujemy!
Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy! Chłopaki, prosimy po wodę, bo mam... Ja zgubiłam butelkę, nie wiem. Słuchaj. Eee, posłuchaj, o, ogólnie to lubię cię bardzo i...
Brawo! Trójta! Dobra.
Ja i moja przyszła żona.
Gratuluję, kiedy będzie ślub?
Jutro!
Aha!
Moja największa konstrukcja. To był niebieską żabą, bo to jest, czekaj, Francja, Anglia, Hiszpania, Prusy.
Włochy może?
Ale kto by pasował do tego trójkątu? Z kim jeszcze Francja zdradza?
Ze wszystkimi.
Z kim zdradza Anglia jeszcze?
Z nikim.
Typy.
Dominik, czekaj, co się dzieje? Co się dzieje? A, o!
Co wy robicie?
Gotujmy bombę. To wpierdala polskie wojsko. To się zaraz zacznie gotować, panowie.
What the fuck? Ja pierdolę!
Nie, podgrzewać działa.
No.
Boże, jaka reakcja chemiczna. Co to jest za jedzenie w ogóle, bo sobie się pogubiłam. Rosja? Tak, Rosja.
Wow! Mocne karty! O, to było w zeszłym roku!
Ja ci pokażę, co ja zrobiłam. Ale ładne.
Jak słodko. Oficjalnie skończył się Hetameet, ostatni ludzie wyszli, jeszcze była z nami Węgry i tak dalej. I my, ja jestem teraz w nietrzeźwym stanie po jednym łyku małem piwa i naprawiło mi się kurwa kolano, czajcie, to naprawiło mi się kolano. Wracamy z Pyrkonu, co masz do powiedzenia mieszkańcom Dziembówka?
Do widzenia.
Chłopaki, my dopiero wróciliśmy z Pyrkon. Nie, <laughs> planujemy już następny rok. I robimy S C P totalnie. <laughs> Pokażę, co to
Fucking gold, bro.
Na co ty się zgodziłaś? Planujemy, żeby Zofia była właśnie S C P Peanutem.
Ej, kupimy orzechy i będziesz fanem S C P rozdawała orzechy.
Julia będzie doktorem Plagi. Ja będę klasą D, bo jestem frajerem. Kim będziesz?
Albo klasą D, albo robimy security guarda.
Błagam, zrób go. Będziesz cała spocona, ale będziesz przynajmniej mega hot.
O. Po prostu będzie ode mnie czuć S C P, do mnie nie podejdą.
<laughs> Plag, będziesz uciekać przed plagą.
To plaga będzie uciekać przede mną.
No nie, właśnie w grach jest tak, że oni uciekają przed plagą.
Overpower.
Jak ten niebieski plaga, co, co się wybił. Jedziemy. Już koniec wycieczki. Ostatnie słowa w Pile.
No spoko.
No, damy radę. Pociąg!
Chodź tutaj, papa.
O. Moje ziomki są już odwiezione i ja już jestem sama w domu. I mam taki kurwa syf, patrzcie to. Trzeba to posprzątać teraz, bo... Siara.